Mamy kwiecień, a kwiecień to jest idealny miesiąc na co? Na zbieranie pokrzywy. A co ci da pokrzywa? Ja powiem tylko krótko o trzech najważniejszych rzeczach. Przede wszystkim wzmocnienie. Pokrzywa zawiera dużo żelaza i kwasu foliowego, a także witaminy K i miedzi, które to są odpowiedzialne za tworzenie czerwonych krwinek. Dzięki e, na przykład naparom z pokrzywy, najlepiej właśnie ze świeżej, wzmocnimy się, zwiększy się nasza witalność. Po drugie, oczyszczenie. Pokrzywa bardzo dobrze usuwa toksyny z naszego organizmu, oczyszcza wątrobę i nerki, a jak wiecie, to bardzo ważne. Tak samo jak nie warto zadawać się z toksycznymi ludźmi, tak samo warto usuwać regularnie toksyny z naszego organizmu. I po trzecie, pokrzywa zapobiega nowotworom. Zawiera w sobie wiele antyoksydantów, które to hamują wzrost wolnych rodników odpowiedzialnych między innymi za powstawanie nowotworów. Co ważne, naukowo udowodniono bardzo dobre działanie pokrzywy w leczeniu raka prostaty. To tylko trzy z wielu korzyści, jakie niesie ze sobą spożywanie pokrzywy, w różnych oczywiście postaciach. My sobie za chwilę zrobimy z niej herbatkę.